Widzieliście kiedyś, jak armia droidów rozprawia się z chłopem w stroju niedźwiedzia? Albo jak Geralt z Rivii walczy na śmierć i życie z Ferdynandem Kiepskim? Cóż, dzisiaj czekają was takie widoki. Pewnie niektórzy z was pamiętają, że równo rok temu opublikowałem film, w którym zrobiłem turniej oficjalnych frakcji z gry Totally Accurate Battle Simulator. I w tamtym materiale wypowiedziałem te oto słowa. Ogólnie jeszcze chciałem rzucić takim pomysłem, że możemy w przyszłości zorganizować turniej frakcji stworzonych przez moich widzów. Szczerze myślałem, że tym pomysłem zainteresuje się kilka osób. Więc gdy mniej więcej po miesiącu wbiłem do gry i zobaczyłem kilkadziesiąt frakcji, trochę się przeraziłem. Ale w końcu znalazłem czas, by się za to zabrać. Tylko obecnie po wpisaniu frazy turniej Lutel znaleźć można ponad 100 drużyn. Dokładnie 124. To będzie długi materiał. Jednak widać, że niektórzy mocno się postarali, więc naprawdę wypadało w końcu zorganizować ten turniej. A mi pozostaje przeprosić, że trwało to tak długo. Ogólnie chciałem jeszcze przypomnieć, że w tym roku założyłem nowy kanał, gdzie wrzucam montowane gameplaye w starym stylu i czasami gram w Tabsa w różne kampanie przygotowane przez moich widzów, więc jak ktoś jeszcze nie subskrybuje tego kanału, to zachęcam do zrobienia tego właśnie teraz. A teraz możecie usiąść wygodnie, złapać paczkę ulubionego jedzenia, no chyba że siedzicie na toalecie, i zabrać się za oglądanie walk dziwnych jednostek stworzonych przez moich widzów. Oczywiście o balansie można tylko pomarzyć, mimo że podałem dość proste zasady. Więc przyjmijmy, że nie będę korzystał z jednostek kosztujących więcej niż 5000 punktów i będę brał pod uwagę tylko 10 pierwszych żołnierzy, licząc od lewej. I tak jak mówiłem wcześniej, w tym materiale zawalczą 124 frakcje, bo brałem każdą, która miała w nazwie wyrażenie turniej Lutel, albo coś podobnego w tytule lub opisie, co jasno sugerowało, że ktoś stworzył tę drużynę właśnie z powodu tego turnieju. Oczywiście liczba drużyn jest dość beznadziejna, jeśli chodzi o zorganizowanie prawidłowej drabinki turniejowej, więc uznałem, że pierwsze rundy mogą wyglądać trochę inaczej. Szczególnie, że prawdopodobieństwo, że niektóre jednostki są niezbalansowane, jest duże, a sprawdzanie każdej jednostki z osobna, by ocenić, czy ktoś nie przesadził podczas tworzenia postaci, zajęłoby mi kolejny rok. Dlatego wymyśliłem, że podzielę te frakcje na 4 zespoły. Każda grupa zmierzy się z pozostałymi i podliczymy zwycięstwa. Dwie najlepsze grupy przejdą dalej, czyli będziemy już mieli zaledwie 62 frakcje. To też nie najlepsza liczba, więc pozostaje dodanie dwóch losowych z przegranych grup, żebyśmy mieli 64 uczestników. I potem znów wylosuję 4 grupy, z których ponownie przejdą dalej dwie najlepsze. I tak będę robił do momentu, aż zostanie 16 frakcji. Wtedy rozlosujemy normalną drabinkę, gdzie 16 najlepszych drużyn zmierzy się w normalnych meczach 1 na 1.
Jeśli nic z tego nie zrozumieliście, to nie ma już dla was nadziei. W każdym razie, gdy dotrwamy do top 16, to wtedy już sprawdzę każdą jednostkę, żeby pozbyć się ewentualnych problemów z brakiem balansu, edytując niektóre wartości. A tak to musicie liczyć na to, że wasze frakcje będą ogrzewać się w blasku tych niezbalansowanych i jakoś przejdziecie dalej. Ale spokojnie, praktycznie wszystkie frakcje, które ewidentnie miały zbyt mocne jednostki, i tak potrafiły przegrać. No dobra, czas zacząć ten turniej. W pierwszej kolejności podzieliłem losowo te 124 frakcje na 4 grupy. Plan był taki, by dodać po dwie jednostki z każdej frakcji, starając się stworzyć w miarę równe drużyny pod względem punktacji. Raczej nikogo nie zdziwi, jeśli powiem, że w tych początkowych rundach był taki chaos, że nawet na zwolnionym tempie nie było właściwie widać, co tu się dzieje. Co druga postać miała jakieś bombardowania czy inne magiczne moce, które zasłaniały całkowicie widok. Więc nie wydaje mi się, żeby był sens pokazywać dokładnie każdą bitwę. Już lepiej zaprezentować same frakcje i ciekawsze jednostki, jak na przykład tę grupę luteli z 5 różnych drużyn, którzy teraz walczyli ramię w ramię. Praktycznie w każdej grupie było kilka frakcji, wśród których można było znaleźć lutela z różnymi rodzajami broni. Lutel z giwerą, lutel z halabardą, lutel z butelką, lutel ukryty za tarczą, lutel ujeżdżający widza. No, lepiej lećmy dalej. Mieliśmy tu mumie, droidy, pikinierów czy różnorakich czarodziejów, a nawet małpy czy samego Scooby-Doo, albo husarię, która nie wiedziała, jak się siedzi na koniu. Oczywiście nie mogło się też obejść bez wąsatego pana, a same walki wyglądały mniej więcej tak. Wrogowie albo byli nabijani na pal, albo wylatywali w powietrze, albo dostawali jakąś czarną energią, czy cokolwiek to jest. Nawet jak człowiek chciał coś zobaczyć, to i tak za wiele nie widział. Tak czy siak konsekwentnie rozgrywałem kolejne mecze, podliczałem punkty, gratulowałem dwóm najlepszym grupom, by następnie znów losować 4 grupy z pozostałych frakcji i patrzeć na ten chaos. I tak kilka razy. I w końcu po wielkich bojach dotarliśmy do momentu, w którym na polu bitwy pozostało 16 frakcji. I tak jak mówiłem wcześniej, teraz mogłem na spokojnie przejrzeć jednostki i poprawić ewentualne błędy, które powodowały, że niektóre postacie były zbyt potężne. Nie dziękujcie. Po szybkim losowaniu mogłem w końcu rozpocząć pierwszą rundę z drabinki turniejowej. W tym etapie wszystkie mecze zostaną rozegrane na tej mapie. W pierwszej kolejności drużyna z Geraltem i Yennefer zmierzy się z tą czwórką mongolsko-polską. Co prawda musiałem ich trochę wzmocnić, żeby wyrównać punkty. I w końcu można było ruszać. Husaria wystrzeliła do przodu, ale za wiele nie zrobiła, bo dostała kilka strzałów. Później zaczęła się wielka bitwa na środku. Gdzieś tam w tle Robin Hood został powalony, a tu panowie dalej się klepali. Wydawało się po chwili, że większość czerwonej drużyny padła, ale jakoś wstali i ruszyli na wrogów. Kilka sekund później został już tylko jeden niebieski żołnierz, który nie miał łatwego życia, a nawet został wypchnięty z planszy i tym sposobem czerwoni przeszli dalej.
Poznaliśmy w takim razie pierwszych ćwierćfinalistów. W kolejnym meczu tych trzech panów zmierzy się z naprawdę wielką grupą bandytów. Od razu kilku wrogów teleportowało się do niebieskich i tam zaczęło się pierwsze starcie. A po chwili nastąpiło tu wielkie bombardowanie. I wydawało się, że bandyci to wygrają. Szczególnie, że parli do przodu. Jednak niespodziewanie niebiescy żołnierze schowani w krzakach wystrzelili taką salwę, że większość wrogów od razu padła. Nagle dwaj niebiescy wylecieli na ostatniego wroga, który starał się bronić, ale ostatecznie został pokonany. Tym samym poznaliśmy pierwszą parę ćwierćfinalistów. Następnie niejaki rząd Lutelandii z prezydentem Lutelem na czele mierzył się z miłośnikami muszkietów. No, nie tylko. Oczywiście bitwa zaczęła się od ostrzeliwania wrogów, a nawet bombardowania i wydawało się, że niebiescy szybko to wygrają. Jednak jeden z przeciwników bez problemu podszedł bliżej i zaczął nabijać na pal kolejnych wrogów, którzy musieli chwilę poczekać, by znów strzelić. I zanim zdążyli to zrobić, to już tak naprawdę nie miał kto strzelać, bo ten jeden gość dał radę wszystkich pokonać. Nie mam nic wspólnego z tym, że do kolejnej rundy przeszedł rząd Lutelandii. W każdym razie w następnym meczu drużyna o nazwie Felicja w krainie bulwiarzy mierzyła się z laserową frakcją. Rzeczywiście było tu laserowo, a nawet odlotowo, bo niektórzy wzlatywali w powietrze. Wydawało się, że te lasery zaraz wszystkich pokonają, ale czerwoni mieli w zanadrzu dużo różnych czarów, więc po chwili zaczęli walić czym tylko mogli i ostatecznie to niebiescy zostali pokonani. Rząd Lutelandii trafił na trudnego przeciwnika. Teraz przyszedł czas na starcie drużyny z gościem na koniu, tarczownikiem i jakąś wróżką. Z frakcją posiadającą m.in. Lutela, ruchomą tarczę czy grube bulwy. Tutaj wszyscy ruszyli do przodu. Niektórzy nawet wręcz lecieli. Gruba bulwa nawet rzuciła się całą swoją masą na przeciwnika, a ten tutaj potrafił odbijać pociski swoją laską. Ale przyszło mu jeszcze zmierzyć się z grubą bulwą rzucającą się pod nogi i towarzyszem pikinierem, który niestety spudłował swoją halabardą. Później gość z łukiem dostał lewym sierpowym, a następnie wszyscy rzucili się na tarczownika ukrytego gdzieś w krzakach. Niby kolega trochę powalczył, ale w końcu został pokonany. I okazało się, że dało to zwycięstwo niebieskim. W kolejnym meczu armia tubylców musiała zawalczyć z bandą cudaków z królem grzybów na czele. Oczywiście to oznaczało, że muszę dorzucić więcej tubylców, żeby wyrównać szanse obu drużyn. Niby czerwonych było więcej, ale od razu byli ostrzeliwani. Tyle dobrego, że potrafili odbijać pociski. Nawet podchodzili coraz bliżej, ale część już czołgała się po ziemi albo wdawała się w walki z niektórymi wrogami. Przynajmniej dali radę zatruć kilku przeciwników. W końcu doszło do ostatecznej walki króla grzybów z szamanami, którzy jedynie rzucali zatrutymi eliksirami. Nie wyglądało na to, żeby ten grzyb miał szybko umrzeć, więc kolejni szamani powoli padali jeden za drugim.
Aż w końcu ostatni został pokonany i niebiescy wygrali cały mecz. Byliśmy już coraz bliżej zakończenia tej rundy. Następna bitwa to starcie postaci z Lola z różnymi dziwakami od Napoleona aż po Jodę. Walka zaczęła się od wielkiej salwy, która chwilowo zatrzymała kilka postaci z Lola. Jednak po chwili niebiescy zaczęli teleportować się bliżej wrogów. I dość szybko zrobił się tu chaos. I tak słabo ogarniałem, co się dzieje na ekranie. A tu zaczęły zlatywać z nieba jakieś rakiety. To ja już wolę patrzeć na walkę 1 na 1, gdzie chłop bije wroga mieczem. Inny dostał skopa prosto w swoją giwerę. Co prawda jeszcze ten oficer starał się strzelać do przeciwników, ale kolega tym pięknym ślizgiem jakoś go pokonał. I niebiescy przeszli dalej. Z drużyną z Lola jeszcze się spotkamy. Teraz przyszedł czas na bitwę pomiędzy cudakami a cudakami. Nie wiem, którzy lepsi. Oczywiście od razu zaczęło się strzelanie w obie strony. Królowa magiczna kredka była dość wytrzymała, ale do czasu. Co prawda niebiescy mieli w zanadrzu bombardowanie, które trafiło kilku wrogów, a później zaczęli przesuwać się do przodu ze swoimi magicznymi i świecącymi jednostkami, by po chwili znów zacząć wielkie bombardowanie, które było bardzo skuteczne. Na szczęście czerwoni mieli kilku orków zwiadowców, którzy ruszyli do przodu. Dość szybko niebieskim został jeden żołnierz, który jakoś unikał ciosów, ale w końcu został trafiony i od razu padł, więc drużyna czerwonych mogła przejść dalej. Teraz czas na ćwierćfinały, gdzie drużyny będą walczyć do dwóch zwycięstw. Wszystkie mecze zostaną rozegrane na kilku mapach z trybu symulacji, więc dodatkowym przeciwnikiem będzie grawitacja. W pierwszym meczu frakcja z Robin Hoodem czy Geraltem zmierzy się z tymi trzema panami, którym musiałem dodać kilku kolegów, żeby zrównać obie drużyny punktami. I w końcu można było patrzeć, jak husarz wywala się, biegnąc pod górkę. W sumie po drugiej stronie nie było lepiej, bo panowie zaczęli się deptać. Niby husarz wstał, ale od razu został rozstrzelany. Później koledzy zaczęli biec z ogniem, ale Yennefer szybko się ich pozbyła. Co prawda większość jej towarzyszy została i tak pokonana. Ostał się jedynie Robin Hood, który długo nie wytrzymał i wrogowie mogli ruszyć do przodu. Yennefer musiała jeszcze walczyć z chmarą ptaków, ale jakoś je odpędziła. Drużyna niebieskich chyba bała się podejść bliżej, co tylko ułatwiło zadanie Yennefer, bo mogła zacząć palić swoich wrogów. Ci tutaj też za bardzo nie wiedzieli, co mają ze sobą zrobić, więc po chwili po prostu przegrali. Na potrzeby drugiego meczu zmieniłem planszę na taki labirynt. Obie drużyny od razu wbiegły do środka, a Yennefer znów mogła wszystkich atakować z daleka. Przynajmniej tym razem Geralt przetrwał dłużej i był w stanie trochę powalczyć. Ptaki znów nie poradziły sobie z czarownicą, która po chwili spaliła ostatnich wrogów. I tym samym czerwoni wygrali 2-0. Wszystko dzięki Yennefer. W drugim meczu rząd Lutelandii zmierzy się z frakcją Felicji w krainie Bulwiarzy.
Tym razem to rząd Lutelandii potrzebował dodatkowych jednostek. I jak tylko zaczęła się walka, cała armia czerwonych ruszyła do boju, podczas gdy niebiescy cierpliwie czekali na wrogów. I gdy rząd Lutelandii znalazł się na środku mapy, nastąpił wielki wybuch, eliminujący większość jednostek, a reszta po chwili została spalona. To chyba był najszybszy mecz w całym turnieju. Przejdźmy lepiej do drugiego starcia. Może ten labirynt będzie bardziej łaskawy dla rządu Lutelandii. Dobra, nic nie mówiłem. Panowie bardzo się starali, ale znów mieli problem z dojściem do wroga. Więc ta bitwa skończyła się po kilku sekundach. No, to przynajmniej znamy pierwszą parę półfinałową. Natomiast w trzecim meczu ćwierćfinałowym armia z Lutelem, magiczną kredką i ruchomą tarczą na czele mierzyła się z grzybami, biznesmenami i żołnierzami. Na początku obie drużyny podeszły w równym tempie na środek planszy i wtedy zaczęło się wielkie strzelanie, aż w końcu niebiescy zostali mocno odrzuceni i kilka jednostek po prostu wyleciało poza mapę. Co prawda to jeszcze nie był koniec, bo każda strona mogła stracić w taki sposób żołnierzy. Jednak dzięki okrzykowi jednego z czerwonych udało się zepchnąć pozostałych wrogów. I tym samym ta drużyna dała radę wygrać. Czy w tym labiryncie będzie podobnie? Początkowo wydawało się, że tak. Ale po chwili niebiescy zgrupowali się w jednym miejscu i zaczęli strzelać i spychać swoich wrogów. Czerwoni, będąc pod takim ostrzałem, nie byli w stanie nic zrobić. I tym sposobem niebiescy wygrali to starcie. W takim wypadku trzeba było rozegrać trzeci, decydujący mecz. Uznałem, że starczy już zabawy z grawitacją, więc wybrałem pustą i płaską mapę. Kto wygra tę bitwę, przejdzie dalej. Więc wszyscy musieli się mocno postarać. Niestety krasnoludy padały po jednym strzale, ale reszta drużyny też potrafiła strzelać, więc czerwoni również mocno obrywali. Magiczna kredka dwoiła się i troiła, żeby wszystkich uleczyć, ale to nie było takie proste, szczególnie, że w końcu sama padła. W zasadzie najlepiej trzymała się ruchoma tarcza, czego nie można powiedzieć o tym koledze, który przegrał starcie z wężami. I po chwili cała drużyna czerwonych poległa, więc to niebiescy przeszli do półfinału, a w ostatnim meczu ćwierćfinałowym postacie z Lola zmierzą się z drużyną Afromena, w której mieliśmy chociażby Jana III Sobieskiego. Co prawda lolowe świry trochę kosztowały, więc musiałem dopchać więcej jednostek do drugiej frakcji. Najlepsze jest to, że w obu drużynach był ktoś, kto teleportuje się na tyły wroga, więc od razu zrobił się chaos, bo wszyscy strzelali na ślepo. Po drugiej stronie też trwała walka, tylko niektórzy nie dali rady utrzymać się na planszy, ale pozostali w końcu ruszyli na wrogów, którzy ukryli się w kłębach dymu. Może nie było widać, co tam się właściwie dzieje, ale po chwili drużyna czerwonych wygrała to starcie. Raczej wyglądają na zadowolonych. Kolejny mecz na mapie z labiryntem zaczął się oczywiście od wielkiego strzelania. Niektórzy aż wylecieli z planszy. Później postacie z Lola starały się przejść przez środek, ale były ostrzeliwane przez wrogów. Walki między tymi kolumnami trwały przez dłuższą chwilę, ale niebiescy trzymali przeciwników na dystans. Ostatecznie w tych dymach i wąskich przejściach jakoś udało się pokonać drużynę z Lola i zrobiło się 1-1.
To czas na walkę na pustej mapie, gdzie od razu doszło do bitwy z asasynami i jeszcze czerwoni musieli uważać na wrogi ostrzał. Niby tutaj też ktoś się teleportował, ale długo nie pożył. W tym meczu jakoś postacie z Lola miały problem, by dostać się do tej dużej grupy przeciwników, więc po kilku salwach nie było już co zbierać. I tym samym niebiescy wygrali i przeszli do kolejnej rundy. W takim wypadku możemy przejść do półfinałów, gdzie dalej drużyny będą walczyć do dwóch zwycięstw. W pierwszym meczu grupa składająca się m.in. z Geralta oraz Yennefer zmierzy się z frakcją Felicji w krainie bulwiarzy. Oczywiście niebiescy musieli dostać trochę dodatkowych jednostek, żeby zrównać się punktami z przeciwnikami. Jak tylko bitwa się zaczęła, husarz rzucił się do przodu, ale chyba nie zdołał nic zrobić i po prostu padł przed wrogami. A później wszystkim się wybuchło. Do tej pory nie wiem, kto tu potrafi przyzywać deszcz strzał, ale przynajmniej trafił idealnie we wszystkich wrogów na statku. Więc został tu w zasadzie tylko kot z książką, który strzelał magicznymi pociskami. Później oberwało się Robin Hoodowi, więc drużyna czerwonych miała już tylko Yennefer na polu bitwy. Niebiescy mieli za to kota, a także kapelusznika, więc szykowało się mocne starcie, bo obie strony nawalały w siebie czarami. W końcu kot gdzieś mi zniknął w tych magicznych płomieniach, więc chyba zrobiło się starcie 1 na 1. Niestety Yennefer dostała z błyskawicy i wyleciała wysoko w powietrze. I gdy spadła na ziemię, wygrała? No tak, dalej żyła. Czego nie mogę powiedzieć o kapeluszniku. W takim wypadku trzeba było przenieść się na nową mapę, by rozegrać drugi mecz. Tutaj znów husarz rzucił się do przodu, ale w sumie tym razem nie był jedyny. Oczywiście wszyscy jeszcze powybuchali. Ponownie frakcja Felicji oberwała deszczem strzał, ale to samo spotkało Geralta, który potrafił się bronić. Tylko kolega wleciał mu prosto pod nogi. Obok Magnat walczył z kotem, który też potrafił jedynie wszystkich przewracać. Później doszło do jednej wielkiej przepychanki, aż w końcu kot poleciał prosto na ścianę. Ogólnie tym razem ten magnat okazał się dość dobry, bo to dzięki niemu czerwonym udało się ponownie wygrać. Patrzycie w tym momencie na pierwszych finalistów. W drugim półfinale zmierzy się drużyna Foxiego z bandą Afromena. Pierwszy mecz rozpoczął się od strzelania praktycznie na oślep, szczególnie biorąc pod uwagę tego jednego gościa. Asasyn z grupy Afromena oczywiście chciał rzucić się na wrogów, ale tym razem jakoś mu to nie wyszło, więc panowie mogli w spokoju dobijać leżących przeciwników. Chociaż okazało się, że asasyn żyje, ale i tak miał problemy. Tylko drużyna Afromena dalej miała pełno jednostek strzelających, minus jednego orka zwiadowcę, który chyba miał już dość tej walki. Na polu bitwy pojawiły się nawet węże. Drużyna Foxiego dalej parła do przodu. Po chwili u Afromena został w zasadzie ten strzelający kolega, który naprawdę nie miał łatwego życia i w końcu przegrał. W takim wypadku przechodzimy do drugiego meczu, gdzie oczywiście zaczęło się od teleportacji asasyna na tyły wroga. Jednak tutaj teren był równy, więc obie strony od razu zaczęły do siebie strzelać. Grzyb musiał chronić swoją drużynę, odbijając większość pocisków, a reszta jego kolegów męczyła się z asasynem.
Więc naprawdę grzyb musiał robić tu za tanka, który zatrzymywał strzały. Niestety walka z tym panem trochę się dłużyła. I nagle okazało się, że koledzy zostali sami, bo grzyb już padł, więc po chwili i oni leżeli na ziemi. To wygląda, jakby pokonał go własny miecz. A skoro zrobiło się 1 do 1, przyszedł czas na ostateczne starcie na innej mapie. Oczywiście od razu zaczęła się wielka strzelanina. Wyglądało na to, że niebiescy chcą mocno przeatakować i w zasadzie to działało, bo czerwoni powoli padali. Po chwili już nic nie było widać i nagle okazało się, że drużyna Afromena wygrała tę bitwę. W ten sposób poznaliśmy drugich finalistów z tym panem na czele. Jednak wpierw wypadało rozegrać wielką bitwę o trzecie miejsce w tym turnieju. Ostatnie mecze rozegrają się w pierwszej kolejności na mapie Dzikiego Zachodu, gdzie drużyna Felicji w krainie bulwiarzy zmierzy się z frakcją Foxiego. Drużyna Foxiego zaczęła strzelać, ale przeciwnicy potrafili sprawnie robić uniki, albo po prostu odbijali pociski. A później mieliśmy tu wybuchy i wielki ostrzał z powietrza. Jednak rycerz i grzyb też potrafili odbijać strzały, ale raczej zostali już tu sami. Starali się jak tylko mogli, ale wrogowie dalej robili uniki i mieli naprawdę potężne czary. Grzyparz wyleciał wysoko w powietrze. Ostatecznie nie miał już żadnych sojuszników, więc gdy wszyscy przeciwnicy skupili się na nim, to po krótkiej chwili został dość łatwo pokonany. W takim razie czas na drugi mecz, bo oczywiście dalej graliśmy do dwóch zwycięstw. Tym razem podzieliłem trochę drużyny, żeby szły równocześnie obiema alejkami. Więc z jednej strony Felicja rzuciła się na wrogów i od razu oberwała, a z drugiej cała armia czekała grzecznie, aż przeciwnicy podejdą bliżej. Tylko na środku jest przejście, więc wszyscy podeszli, by bić biedną Felicję, która długo nie pożyła. Tym razem ostrzał z nieba za wiele nie zrobił przez te wysokie budynki. Tylko i tak przez magiczne wybuchy większość armii Foxiego padła i znów grzyb musiał walczyć samotnie. No niby się starał, ale za bardzo mu to nie wychodziło i po chwili został pokonany. I w ten sposób trzecie miejsce w tym turnieju zajęła drużyna użytkownika M10EA, czyli Felicja w krainie bulwiarzy. Tym samym dotrwaliśmy do wielkiego finału. Frakcja posiadająca m.in. Geralta czy Yennefer zmierzy się z, no, tym panem. I jeszcze 9 innymi. Oczywiście musiałem wyrównać punktację, więc niebiescy dostali kilka dodatkowych jednostek. Po czym wszyscy ruszyli się bić, z husarią na czele i asasynem, który już znalazł się na tyłach wroga. Przez co Yennefer nie mogła skupić się na atakowaniu całej grupy. A husaria daleko nie dotarła. Niestety reszta kolegów cały czas musiała zajmować się asasynem. I w sumie po chwili to ja już nawet nie wiedziałem, co tu się dzieje, bo ta cała banda zaczęła strzelać do wszystkiego, co się rusza. Nawet Robin Hood nie był wystarczająco szybki, by uniknąć tych pocisków. I błyskawicznie został pokonany. Zresztą tu mało kto przetrwał. I po chwili to niebiescy okazali się zwycięzcami. W zasadzie przez tego asasyna to mało kto z nich zginął. Ale spokojnie, przypominam, że gramy do dwóch zwycięstw. A drugi mecz miał rozegrać się o tu, gdzie ze strzelaniem wcale nie będzie tak łatwo.
Mniejszą frakcję rozmieściłem w jednej alejce, a tę drugą podzieliłem na dwie grupy. W teorii można było przejść do przodu, ale na tyłach czaił się już biały asasyn, jeżdżący twarzą po ziemi. Może niewiele robił, ale i tak dzięki niemu Yennefer strzelała nie tam, gdzie trzeba. A jak już o strzelaniu mowa, to Robin Hood miał niezłego cela. Tylko asasyn i tak dalej żył i podstawiał wszystkim nogi. Ogólnie cała drużyna znów musiała się nim zająć, a reszta wrogów podchodziła coraz bliżej, więc robiło się niebezpiecznie. Ale spokojnie, ta banda była już gotowa, by ruszyć na przeciwników. Nawet jeden kolega ryzykował własnym życiem, by przepchnąć Robin Hooda w bezpieczne miejsce. Po chwili Yennefer mogła zabrać się za magiczne wybuchy i palenie wrogów. Tylko znów ta banda się rozstrzelała i za wiele nie widziałem. No, poza Yennefer. Co ciekawe, husarz jeszcze żył. No, nie było tematu. W zasadzie w drużynie czerwonych została tylko Yennefer, która starała się palić wrogów na odległość. Nawet jej to jakoś wychodziło, bo panowie się zablokowali i musieli przyjmować na klatę ciągłe podpalenia. Wygląda na to, że to nie takie proste. Większość niebieskich padła i teraz Yennefer miała proste zadanie. Spalić tych trzech orków, którzy mieli problemy z chodzeniem. Nie no, w końcu zaczęli uciekać przy okazji strzelając w Yennefer, która potrafiła z łatwością odtrącać te strzały. Niestety okazało się, że po drugiej stronie też znajdowali się jacyś orkowie, więc to na nich skupiła się czarownica, przez co ta trójka mogła w spokoju strzelać w Yennefer, ale nic im to nie dawało. Jednak do czasu, bo nagle jedna ze strzał wbiła się prosto w głowę czarownicy. Jak widać, odpieranie ciosów nie zawsze działa. I dzięki tym trzem cudownym orkom niebiescy wygrali cały finał 2-0. Tym samym kończymy ten jakże wielki, niezbalansowany i spóźniony turniej, w którym ostatecznym zwycięzcą okazał się Afroman i jego frakcja Dziwaków. Od Wiedźmina aż po pana z wąsem. Mowa oczywiście o Janie III Sobieskim. Czy były w tym turnieju pościgi i wybuchy? Zdecydowanie, szczególnie tych drugich było tu za dużo. Mam nadzieję, że mimo wszystko ten materiał wam się spodobał i zostawiliście już łapki w górę. Pamiętajcie o moim nowym kanale, gdzie znajdziecie więcej filmów z Tabsa, a jeśli nie widzieliście turnieju oryginalnych frakcji z zeszłego roku, to polecam sprawdzić. Tam przynajmniej był lepszy balans. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się!